Geoportal Krajowy, oprócz domyślnie podłączonych w drzewku warstw usług sieciowych, posiada funkcjonalność podłączenia dowolnej usługi typu WMS lub WMTS do zawartości mapy. W tym celu przechodzimy do zakładki Widok, a następnie klikamy przycisk Dodaj mapę. Pojawia się okno, w którym należy przejść do zakładki o nazwie Dodaj nową usługę. Funkcjonalność ta umożliwia podłączenie dowolnej usługi, której adres pozyskaliśmy z zewnętrznego źródła. W celu poprawnego podłączenia usługi należy określić jej rodzaj, czy jest to usługa typu WMS czy WMTS, a następnie wkleić adres usługi do odpowiedniej rubryki. Na potrzeby prezentacji pozyskam adres usługi WMS z Państwowego Instytutu Geologicznego. Wyszukuję interesującą mnie usługę, np. mapę geologiczną Polski w skali 1 do 500 tysięcy, a następnie kopiuję adres do usługi przeglądania. Skopiowany adres wklejamy w odpowiednią rubrykę w Geoportalu Krajowym. Definicja stylu warstw nie jest wymagana i to pole możemy zostawić puste. Klikamy przycisk Połącz. Następnie pojawia się lista dostępnych warstw, które są publikowane w ramach podłączanej usługi. W tym przypadku dostępna jest tylko jedna warstwa. Możemy określić przeźroczystość dodawanej warstwy, a także wybrać układ odwzorowania. Następnie klikamy przycisk Dodaj. Usługa została dodana do zawartości mapy. Dane możemy dowolnie przeglądać według naszych potrzeb. Z poziomu drzewka warstw możemy zmienić przeźroczystość wyświetlanych danych, używając menu kontekstowego. Informacje z mapy można odczytać poprzez identyfikację lub wykorzystać zakładkę Legenda. W celu usunięcia usługi wystarczy skorzystać z opcji Usuń lub po prostu odświeżyć stronę. Dziękujemy za uwagę.